Witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Dwa lata temu nagrałem pewien materiał, który stał się moim top drugim filmem. Był on pomysłem jednej z moich widzek, za co serdecznie dziękuję. Osiągnął siedem tysięcy wyświetleń i zebrał wiele, wiele fajnych komentarzy. Dziś wracam z kolejnymi opowieściami z ów rancza Skinwalkera, albo raczej z dopełnieniem i opowieścią o pierwszych incydentach, które tam zaszły. Poprzedni film był bardzo ogólnikowy, dlatego też przy tym pochylimy się nieco bardziej i dokładniej nad tymi wydarzeniami. Sugerowałem się ogólnie wydarzeniami z książki zatytułowanej Hunt for the Skinwalker, napisanej przez nikogo innego jak doktora Colma Hellera i George'a Knappa. Ty, drogi widzu, rozsiądź się teraz wygodnie, zostaw łapkę w górę i zrelaksuj się słuchając o przerażających incydentach na ranczu Skinwalkera. Ja jestem Groo i zapraszam do oglądania. Ranczo to znajduje się w Utah, a jego teren leży na ziemiach należących niegdyś do mrocznych bytów. O tym wspomnę nieco później. Wedle wierzeń Indian z Navajo, tereny te nawiedza wściekły byt zwany Skinwalkerem. Dla przypomnienia, Skinwalker jest to szaman pawający się czarną magią, potrafiący zmieniać się we wszelakie istoty. Navajo na ogół nie opowiadają o nim, bo rzekomo przynosi to same nieszczęścia, w tym może się nimi ów bestia zainteresować. W aktualnych czasach ranczo to jest bardzo dobrze zabezpieczone. Wokół niego rozsiane są wszędzie płoty, zabezpieczone jest kamerami. Dojazdy do takowego są poblokowane i wszędzie rozwieszone są albo postawione tabliczki z zakazem na dowożenia na teren prywatny. Ma to zapobiec niechcianej atencji ze strony publiki. To tak jak na przykład ma pani pewna, która mieszka w domu z Breaking Bad, <laughs> gdzie ludzie przychodzili i wrzucali pizzę na dach. Współczuję szczerze. Kiedyś było zupełnie inaczej. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym Terry i Gwen kupili ranczo, by wychowywać tam dzieci i uprawiać bydło. Pan Terry był rozeznany w tym temacie, więc czemuż by nie? Teren rancza był po prostu idealny pod to. Poprzedni właściciele terenów Kenneth i Edith Myers żyli tam od tysiąc dziewięćset trzydziestego i przez wiele lat teren był pusty. Sporo napraw, ale nie było to żadnym problemem. Gdy tylko się wprowadzili, zaczęli dostrzegać dziwne bądź specyficzne kruczki na umowach. Mieli oni kontaktować się z rodziną Myersów, by dostać pozwolenie na kopanie na, na tym terenie. Gdy przybyli na miejsce, zaznali dom praktycznie ufortyfikowany, czyli zabezpieczony. Okna były zabezpieczone metalowymi kratami, wokół domu rozwieszone były również łańcuchy, które najprawdopodobniej służyły psom obronnym. Machnęli na to ręką i zaczęli się osiedlać. Niedługo później wydarzył się pierwszy incydent.
Para i ich dwoje dzieci wraz z ojcem Terego zauważyli psopodobnego zwierza, który zbliżał się do rancza z około czterysta metrów dalej. Stwierdzić mogli, że nie był on mały. Na dystansie około pięćdziesięciu metrów zatrzymał się i na nich spojrzał. Wolnym krokiem zaczął zbliżać się w ich stronę. Wydawało się wręcz, że jest niczym oswojony piesek. Gdy podszedł bliżej, zdali sobie sprawę, że nie jest to zwykły wilk. Sięgał on aż do klatki piersiowej dwóm stuosiemdziesięciocentymetrowym mężczyznom. Miał piękne niebieskie oczy i był bardzo umięśniony. Mięśnie te przyzdabiało szare futerko. Wilk ten był spokojny i dał się nawet pogłaskać. Nagle ni z gruszki, ni z pietruszki wilk wystrzelił w stronę korala, który trzymał bydło Terego i zaatakował jednego z małych byczków. Cielaczka, który był zbyt ciekaw bramy. Terry i jego ojciec rzucili się na bestię, by ocalić swojego byczka, ale zwierz był niewzruszony. Tłukli go, bili jak ściana. Terry poprosił więc syna, by przyniósł mu jego broń. Colt Magnuma trzysta pięćdziesiąt siedem. W tym momencie stało się coś naprawdę dziwnego. Gdy syn przyniósł rewolwer, Terry wystrzelił kilkukrotnie. Zwierzę pozostawało niewzruszone. Dosłownie zwierzak miał w to, że dostał z rewolwera po plecach. Po jakimś czasie wilk po prostu puścił zwierzę i sobie poszedł. W pewnym momencie obrócił się na chwilę i spojrzał na rodzinę. Terry strzelił raz jeszcze, a ten szedł dalej, patrząc na nich. Terry krzyknął, by syn przyniósł mu trzydziestkę zero szóstkę, broń, której używał do polowania na jelenie. Nawet taki kaliber nie zrobił na wilku żadnego wrażenia. Strzelił raz jeszcze, odrywając mu przy tym kawałek mięsa. Wilk odwrócił się i zaczął odchodzić. Terry stwierdził, że będzie trzeba dobić bestię. Gonili wilka i w pewnym momencie ten zniknął między drzewami. Na szczęście znaleźli jego ślady. Podążali nimi przez półtorej kilometra. W pewnym momencie ślady po prostu zniknęły. Nie miało to sensu, gdyż ziemia w tym miejscu była tak samo miękka jak ta, po której szli wcześniej. Nie mogli znaleźć wytłumaczenia, szukali go do zachodu słońca. I w końcu Terry stwierdził, że lepiej będzie wrócić do domu. Terry, nie wiedząc co powiedzieć, stwierdził, że lepiej będzie zapomnieć o tym zajściu. Przez następne dni wilkopodobna bestia pojawiała się wielokrotnie, a z nią pojawiało się coś jeszcze. W pewnym momencie przestali dostrzegać to dziadostwo. Niestety, był to dopiero początek przygód podczas ich dwuletniego zamieszkiwania w tym miejscu.
Z farmy zaczęły znikać różne rzeczy i nie tylko te małe, w postaci na przykład konewki albo jakiegoś innego ustrojstwa. Terry zostawiał na przykład jakieś miejsce na chwilkę, by powrócić za pięć dziesięć minut i nie mieć swoich rzeczy, takich jak na przykład trzydziestokilogramowa wiertnica do ziemi. Niektóre rzeczy się znajdywały. Co dodawało niepokoju do tej zagadki? Na przykład wiertnica została znaleziona sześć metrów nad ziemią, dokładnie na drzewie. Powodzenia z wciąganiem jej tam. Incydent, który zaczął nękać rodzinę bardzo często, to dziwne, niewyjaśnione światła, często przypisywane do U F O. Pewnego wieczoru Terry i jego syn wraz z kuzynem zauważyli światła na terenie jego rancza z dystansu. Dostrzec było można, że były to białe światła z przodu i czerwone z tyłu, prawdopodobnie kamper. Sądząc, że to intruz na jego terenie, ruszyli w pogoń za ów światełkami, ale gdy tylko zaczęli się do nich zbliżać, te cicho się od nich odsunęły. Gdy ci przyspieszyli i zaczęli się zbliżać, światła uniosły się piętnaście metrów nad ziemią. Teraz mogli lepiej dostrzec pojazd. Obiekt ten był kształtu, no tak jakby lodówki. Grupka zawiesiła się, patrząc tępo na obiekt, który se odlatywał. Stało się jasne, że to nie przypadkowe wydarzenia. A może jest to związane bezpośrednio z miejscówką? I owszem, okazuje się, że ich ziemia była przeklęta. Zazwyczaj jest tak, że przerażający folklor amerykański ma coś wspólnego z Indianami. I tutaj też nie było inaczej. Nazwa rancza, czyli Ranczo Skinwalkera, wywodzi się z pewnej przerażającej legendy Indian z plemienia Navajo. Legenda ta mówiła o mściwych, złych szamanach potrafiących przybrać postać wilka bądź wilkopodobnego tworu. Niestety ludzie spoza plemienia Navajo niezbyt rozumieją znaczenie tych bytów. Często mówi się o tym, że jest to sprawa delikatna i plemiona nie lubią o tym mówić. Ale z informacji, które zostały przekazane, wiadomo, że są to złowieszcze byty używające czarnej magii, którą kultywują przez mroczne rytuały. Jeden z takich rytuałów dotyczy mordu na członku swojej rodziny i konsumpcji jego mięsa. Skinwalker często przedstawiany jest jako pusta, drobna karykatura człowieka, jak takie naczynie z płonącymi na czerwono oczami. Skinwalkery są rzekomo szybkie, przebiegłe i niesamowicie silne. Przynoszą choroby i cierpienie na innych. Sprawiają, że ludzie szaleją, nieraz posuwając się do strasznych czynów. Ich najpopularniejsza umiejętność to przemiana w zwierzęta takie jak niedźwiedzie, ptaki oraz wilki. Teren rancza leżał na jednym z tych terenów, gdzie ci szamani rzekomo żyli. Miejsca tego typu były uznawane za niebezpieczne i nadprzyrodzone, a nawet przeklęte.
Terry patrolował teren nocami. Często dostrzegał dziwne światła w oddali. Pewnej nocy, gdy padał gęsty śnieg, dostrzegł spodek, którego nigdy wcześniej nie dojrzał. Był czarny, cichy i latał na wysokości około dziewięciu metrów. Nagle spodek zaczął migotać na różne kolory. Przypominało to nieco kulę disco i wyglądało, jakby czegoś szukało. Terry schował się więc, by uniknąć wykrycia. W pewnym momencie, gdy obiekt się oddalił na około sto metrów, Terry wstał, no i przy tym strzeliły mu stawy. Jak to niestety bywa. Obiekt, jakby słysząc to strzyknięcie, odwrócił się w jego stronę, zgasił światła i powoli odleciał w przeciwną stronę. Dziwny spodek pojawił się raz jeszcze, tylko w tym razem podążał za żoną Terry'ego, gdy ta jechała autem. Gdy podjechała pod dom, wbiegła do domu, obiekt w tym samym momencie przeleciał nad domem i odleciał w sino dal. Jakąś godzinę później Gwen dostrzegła spodek, który wcześniej pomylono z kamperem. Tylko tym razem dostrzegła siedzącą w środku dwumetrową postać ubraną na czarno z jakimś hełmem. Stała ona w tak jakby oświetlonym korytarzu. Kobiecie się zdawało, że postać na nią patrzy. Przerażona Gwen zasłoniła okna. Gdy rano poszła sprawdzić z mężem miejsce, nie było niczego. Poza dziwnie dużymi śladami stóp. Później najczęściej zauważaną anomalią przez Shermanów były pomarańczowe obiekty. Terry ponoć spędzał godziny oglądając dziwne zjawisko. Wielokrotnie przez lunetę z nocną wizją. Rzekomo zawsze pojawiały się w tym samym miejscu nad topolami, przedstawiając się w różnych kształtach. Znaczenie miało to, skąd Sherman patrzył na obiekt. Dziwactwo bywało płaskie, przedłużone albo okrągłe niczym księżyc. Ponoć ludzie spoza rancza widzieli tylko delikatną pomarańczową chmurkę. Pewnej nocy Terry zauważył w środku pomarańczowego obiektu coś niebieskiego. To było niebo. Gdy dostrzegł trójkąty wylatujące ze środka, zdał sobie sprawę, że jest to swego rodzaju portal. Skoro jesteśmy przy tematyce U F O, warto również wspomnieć o Uinta Basin, a dokładnie o artykule z tysiąc dziewięćset jedenastego wydanym przez Sun Advocate. Możemy to nazwać pre-releasem takiego Rancza Skinwalkera. Dziwne dźwięki przypominające pioruny, pojawiające się spodki U F O oraz ginące bydło. Polane dodatkiem sasquatchy i zjawisk poltergeistowych, no czyli duchowych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym odnotowano ogromny wzrost dostrzeżeń U F O w tym terenie, czyniąc go jednym z najbardziej odwiedzanych miejsc przez przybyszów z kosmosu. Pozycję tą utrzymuje po dziś dzień. Mimo tych dziwnych wydarzeń dla rodziny samej w sobie jak dotychczas nic się nie stało. No chyba że wliczymy stres, strach i ogłupienie wywołane tymi zjawiskami.
Aczkolwiek to coś, co powodowało te incydenty, było bardzo zainteresowane w uboju bydła państwa Sherman. Brzmi jak taki nerwowy sąsiad, który się zdenerwował i stwierdził:
Hmm, dzisiaj na przykład ubiję ci krowę, a jutro koguta.
Pewnego dnia podczas zamieci Terry zauważył, że jedna krowa zaginęła. Znalazł jej ślady i zaczął za nimi podążać, gdy nagle skończyły się na środku otwartej przestrzeni. Było to bardzo podobne do sytuacji z wilkiem. Krowa tak jakby zniknęła. Nie było nigdzie śladów jakiegoś drapieżnika, ani wytłumaczenia, dlaczego ślady mogłyby się od tak urwać. Była to pierwsza z pięciu krów, które zaginęły. Wiosną tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego znaleźli swoje krowy. Dokładnie w kwietniu. Krowy te były zmasakrowane, ale z taką różnicą, że to nie było rozerwanie przez na przykład wilka czy inne zwierzę, tylko to były precyzyjne chirurgiczne cięcia. Warto napomnieć również o dziwnej substancji przy ciele jednej z krów. Była ona brązowa i miała konsystencję taką, jak ma kisielek. Spróbowałbym, szczerze mówiąc. Rzekomo wyparowała, gdy Terry poszedł po jakiś pojemnik, by to zebrać. Po czasie w miejscach, gdzie wcześniej ukazywały się dziwne światła, zaczęły powstawać płytkie dziury w ziemi, a z samych podziemi dobiegać zaczęły dziwne dźwięki. Wszystko to stało się na przestrzeni jednej nocy. Na ranczu zaczęły pojawiać się dziwne orby. We wszelakich kolorach. Pewnego razu pies pana Shermana zaatakował orba. Ten zaczął krążyć wokół niego, unikając ugryzienia. Po tym poleciał w drzewa, pies pobiegł za nim. Po chwili usłyszeć było można przeraźliwy skowyt zwierzęcia i cisza. Pan Sherman znalazł na miejscu wypalone kręgi i martwego już kompana. Terremu udało się zbadać orby z bliska. Opisywał je jako okrągłe, trzy razy większe niż piłka baseballowa i perfekcyjne kółka, kulki, no coś takiego. W środku wyglądały, jakby miały w sobie dziwną substancję, którą jest ciężko opisać, ale wyglądała, jakby była w stanie gotowania. Orby te wydawały strzykający dźwięk, coś na zasadzie elektryczności. Wiecie, dobra, czekajcie, to dźwięki wam puszczę. No coś takiego. Rzekomo obiekty te wpływały na elektryczność w domu i potrafiły wpływać na samopoczucie osoby, która przebywała w pobliżu, tworząc tak jakby sztuczne odczucia. Najczęściej był to lęk. Sherman bardzo przeżył stratę psów i po ponad roku państwo Sherman, Shermanowie zgodzili się, że trzeba opuścić to miejsce. Dopiero wtedy Terry opublicznił to, co działo się na ranczu. Poszedł on do Zacka Van Eycka z Desert News, gazety, która była wtedy drugą największą w Utah.
Wydali oni artykuł trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Terry nie opowiedział zbytnio o wszystkim, tylko częściowo wspomniał, ale wystarczało to, by historia stała się popularna. Mimo straty prywatności Sherman stwierdził, że świat powinien wiedzieć o tym, co dzieje się w tym przedziwnym miejscu. Niestety, stety, tak jak wspomniałem wcześniej o zabezpieczeniach, są one skutkiem niechcianej uwagi ze strony gapiów, pseudobadaczy zjawisk paranormalnych i tym podobnych osób. Większość odsyłał z kwitkiem, a niektórym, którym udało się dostać do środka, udało się uchwycić nowe dziwne zjawiska. Po czasie miejsce to przykuło uwagę kilku wyżej postawionych osób. Po kilku tygodniach po publikacji artykułu Ranczo zostało kupione przez Roberta Bigelowa, który przejął je we wrześniu tego samego roku. Shermanowie niezadowoleni musieli sprzedać Ranczo, by zapewnić bezpieczeństwo sobie i dzieciom za niższą cenę. Co do Roberta, jest on miliarderem zajmującym się posiadłościami. Na angielski real estate. Skrycie kręciły go nadnaturalne miejsca i udało mu się nawet założyć organizację zajmującą się takimi rzeczami. Nazywała się ona tak: Narodowy Instytut Nauki Odkrywczej, po angielsku National Institute for Discovery Science, w skrócie N I D S I. Zajmowali się oni badaniami nadprzyrodzonych zjawisk. Zaczęli oni badać Ranczo. W skład ich research teamu wchodziły takie osobistości jak Edgar Mitchell. Możecie go kojarzyć z lądowania na Księżycu. Parapsycholog i inżynier elektryk Hal Puthoff i ufolog Jack Vallée. Głową research teamu był Colm A. Kelleher. Kele, Kele. O tak jak tu jest napisane. Tak, jeden z dwóch autorów książki o ranczu, do której się odnoszę. Wróćmy na chwilę do państwa Sherman. Przenieśli się oni na ranczo znajdujące się jakieś dwadzieścia mil dalej, czyli coś koło trzydziestu dwóch kilometrów. Jak to często bywa, Terry nie mógł zapomnieć o ranczu i dalej bardzo interesował się tym, co sprawiło im tyle problemów. Zgłosił się więc, by pracować tam jako kierownik aka opiekun rancza. Przystano na jego propozycję. Gdy drużyna pierścienia ruszyła na badanie rancza, znaleźli wszystko to, co wspomniałem wcześniej. Czyli krowy, wypaloną trawę w miejscu, gdzie piesek odszedł i dziwne dziury w ziemi. Wkrótce mieli oni doświadczyć czegoś na własnej skórze, ale o tym opowiem wam w kolejnej części, która pojawi się tak samo za dwa lata. Nie no, żartuję. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli materiał ci się spodobał, drogi widzu, to strzel łapkę w górę, zostaw subika i napisz jakiś komentarzyk. To by było na tyle. Bajo. Cześć.
Makes me feel like I know why you think it's okay to hold me in my Sleep. Now the demons teach me how to dance in my dream. I believed in love.